When star falls into the sky.
Dzień dobry, witam Ciebie u nas na Camperparku przy Kujawskim Zakątku i Lawendowym Polu. Zapraszamy Ciebie na odpoczynek w kujawskiej wsi. Zaraz przy samym wjeździe znajdziesz tablicę informacyjną, co, gdzie się znajduje, ile kosztuje, punkt serwisowy do obsługi kampera, zrzut nieczystości oraz zatankowanie czystej wody. Za stanowiskiem obsługi kampera śmietniki oraz zlew do mycia nieczystości. Również na miejscu znajduje się toaleta, umywalka, jak i prysznic. Stanowiska parkingowe są o wymiarach 6 na 9, 10 metra. Przy stanowiskach masz dostęp do czystej wody oraz podłączenie do prądu. Każde ze stanowisk ma również zasięg do naszego Wi-Fi. Ze swojego stanowiska masz widok na pole naszej lawendy. Część już zakwitła, druga część od następnego weekendu. A ogólnie dookoła tylko i wyłącznie pola, lasy i cisza. Zadaszone dwa stoliki do spożywania śniadań, obiad, kolacji i również na Wasze życzenie możemy co wieczór urządzić Wam ognisko. Droga z naszego parkingu do najbliższego polodowcowego, bardzo czystego jeziora znajduje się dosłownie 90-100 metrów od nas, tam gdzie to drzewo mamy zejście do plaży. Co nad tym jeziorem? Pomosty. I oczywiście od nas możecie wynająć kajaki i zwiedzić całe jezioro dookoła. Nie jest ono wielkie, myślę, że w godzinę spokojnie przepłyniecie całe. Również do skorzystania gorąca balia co wieczór. Grzejemy wodę, kto chętny, zapraszamy na gorącą wieczorną kąpiel. No i czy to wszystko? No oczywiście, że nie. Za mną stodoła naszej Małgosi, która prowadzi zajęcia z obsługi tej oto lawendy i na wspólnych warsztatach może z Wami realizować świece, mydła, olejki, kremy i tym podobne. Po drugiej stronie znajduje się nasza prywatna plaża z leżakami, łowisko ryb, no i nasz mostek, na którym możesz przyjść na poranną kawę. Serdecznie zapraszamy.
But I managed for love story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.